Kiedy zaczynałem wszystko od zera, nie miałem nic prócz starego komputera, pomysłu, który wydawał się głupi nawet mnie, i niespokojnego snu, który nie pozwalał mi zasnąć nocami, ale krok po kroku budowałem swoją firmę, tkałem ją jak materiał, którym później handlowaliśmy. I po latach pracy zbudowałem coś, z czego byłem naprawdę dumny. Fabrykę odzieży, która dawała zatrudnienie dwudziestu osobom, współpracowała z klientami na trzech kontynentach i zapewniała mi życie, o którym wcześniej mogłem tylko marzyć. A obok mnie była wtedy Natalia, kobieta, którą poślubiłem z przekonaniem, że będziemy razem do końca. Wierzyłem w nią, w nasze małżeństwo, w nasze wspólne plany. Ufałem jej bardziej niż komukolwiek, podobnie jak ufałem moim rodzicom, Romanowi i Krystynie, mimo że zawsze faworyzowali mojego brata Kamila, z którym nigdy się dobrze nie dogadywałem. Chociaż starałem się to ignorować, tłumacząc ich zachowanie tym, że może on po prostu bardziej do nich pasuje. Ale mimo tego, kiedy nadszedł moment, że musiałem zabezpieczyć swoją firmę przed rozwodem, który nadciągał niczym burza, postanowiłem zaufać im raz jeszcze i przelałem firmę na ich nazwiska. Wszystko zgodnie z prawem, z pomocą mojego prawnika Konrada, wiedząc, że to tylko tymczasowe rozwiązanie, które miało uchronić mnie przed tym, by Natalia dostała połowę czegoś, czego nie pomogła mi stworzyć, tylko mnie zdradziła, najpierw emocjonalnie, potem fizycznie, z moim dawnym przyjacielem z uczelni, Patrykiem, z którym potajemnie spotykała się miesiącami, co odkryłem dopiero po otrzymaniu anonimowej wiadomości z ich zdjęciami, uśmiechniętych, zbliżonych do siebie, jakby nigdy mnie nie było. Jakby ich śmiech był ważniejszy niż mój ból. I choć wtedy nie zareagowałem od razu, wynająłem detektywa, który dał mi dowody, jakich potrzebowałem, by odejść bez słowa, za to z przewagą, i kiedy wręczyłem jej papiery rozwodowe oraz pokazałem wszystko, co wiedziałem, próbowała się bronić, krzyczeć, odwracać kota ogonem, ale ja byłem spokojny, bo już wtedy wiedziałem, że nie dostanie nic, że wszystko, co miałem, jest bezpieczne i gdy wszystko się zakończyło, myślałem, że najgorsze mam za sobą, ale nie spodziewałem się, że kilka miesięcy później, gdy sytuacja firmy się pogorszy, gdy klienci zaczną odchodzić, a ja coraz częściej będę sięgał po alkohol, nie radząc sobie z samotnością i poczuciem zdrady, będę musiał prosić rodziców o pomoc i zwrot firmy, którą im powierzyłem. I wtedy, patrząc mi w oczy, powiedzą: nie, oddamy ci jej, Michał, Kamil bardziej na nią zasługuje.
Kiedy usłyszałem z ust mojego ojca, że firma powinna zostać w rodzinie, ale nie wrócić do mnie, tylko przejść w ręce Kamila, zaniemówiłem i choć w głowie kłębiło się tysiąc słów, żadne z nich nie wyszło przez moje usta. Patrzyłem na nich, na Romana, który siedział przy stole z ramionami skrzyżowanymi i tym wyrazem chłodnej pewności siebie, oraz na Krystynę, która nie miała odwagi spojrzeć mi w oczy, tylko przesuwała palcem po krawędzi filiżanki z kawą i czułem, jak coś we mnie pęka. Nie był to krzyk ani wybuch, tylko coś cichego i ciężkiego, jak beton, który osiada na dnie klatki piersiowej i nie pozwala oddychać. Próbowałem złożyć zdania, tłumaczyć im, że wszystko, co mają, co widzą, firma, jej wartość, kontakty, struktura, nawet logo, powstało z moich pomysłów, mojej pracy, mojego ryzyka. Ale ojciec tylko westchnął i powiedział: Michał, nie jesteś już tą samą osobą, co kiedyś. Spójrz na siebie. Zniszczyłeś się, nie umiesz dbać o to, co ważne. A matka pokiwała głową i dodała: Kamil to nasze bezpieczeństwo. On się nie rozkleja, nie robi scen, on działa. I wtedy zrozumiałem, że oni przez te wszystkie miesiące patrzyli na mnie jak na porażkę, jak na kogoś, kto nie zasługuje na drugą szansę, jak na obcego, którego tolerowali, dopóki nie przestał być użyteczny. Czułem, jak żal miesza się ze wstydem, ale jeszcze bardziej bolała świadomość, że naprawdę myśleli, że Kamil, ten sam Kamil, który przez całe życie zmieniał pracę co kilka miesięcy, który nie potrafił utrzymać jednego projektu dłużej niż kwartał i który jeszcze niedawno przyszedł do mnie po pożyczkę na naprawę samochodu, nadaje się bardziej do prowadzenia czegoś, co ja budowałem przez dekadę. I nie mogłem nie przypomnieć sobie setek sytuacji z dzieciństwa i dorosłości, kiedy oni oboje patrzyli na niego z dumą, nawet gdy nie zrobił nic szczególnego. I na mnie z oczekiwaniem, jakbym musiał nieustannie udowadniać swoją wartość, zasługiwać na ich uwagę. A teraz, kiedy naprawdę potrzebowałem ich wsparcia, pokazali mi, że jestem sam, że nie mogę liczyć nawet na własnych rodziców. I może właśnie dlatego nie uniosłem się gniewem, nie krzyczałem, nie błagałem. Po prostu wstałem, powiedziałem zróbcie co chcecie i wyszedłem, ale kiedy drzwi się zamknęły, a zimne powietrze uderzyło mnie w twarz, coś się we mnie wypaliło, jakby ostatni płomień nadziei zgasł. Wróciłem do domu i nie wiedziałem, co ze sobą zrobić. Chodziłem po mieszkaniu jak duch, wpatrywałem się w dokumenty, które jeszcze kilka miesięcy temu oznaczały przyszłość, ale teraz były tylko pustymi papierami, bo wszystko, co znałem, wszystko, co mnie definiowało, zostało mi odebrane. Żona mnie zdradziła, najlepszy przyjaciel wbijał nóż w plecy. Firma już nie należała do mnie, a rodzice Rodzice potraktowali mnie jak przegranego, jak problem, który można przesunąć na bok. I choć pierwszą reakcją było sięgnąć po butelkę, nie zrobiłem tego. Nie z przekory ani z nagłej siły woli, ale dlatego, że zrozumiałem, że ich wybory to nie był tylko błąd. To był wybór świadomy, przemyślany. Oni naprawdę wierzyli, że Kamil poradzi sobie lepiej, że ja już się nie podniosę. I w tej ciszy, która panowała w moim mieszkaniu, z lampą palącą się nad stołem i zegarem tykającym monotonnie na ścianie, poczułem coś nowego. Nie chęć zemsty, nie pragnienie odwetu, ale spokój. Taki zimny i pusty, jak cisza po burzy. Bo wiedziałem jedno. Nie ostrzegę ich. Nie powiem, że firma jest na krawędzi upadku, że zadłużenie rośnie, że reputacja firmy poszła w dół po ostatnich problemach z dostawami i odejściem kluczowego klienta z Berlina, że zespół jest rozbity i zdemotywowany, że system księgowy się sypie. Bo przecież kiedy chciałem im o tym wszystkim powiedzieć, zignorowali mnie, wyśmiali. Więc teraz niech sami sprawdzą, jak to jest, kiedy się stoi na czele czegoś, czego się nie rozumie, nie kontroluje i nie zbudowało własnymi rękami. A ja? Ja będę czekać. Nie z satysfakcją, ale z ciekawością, co zrobi Kamil, kiedy zorientuje się, że nie dostał korony, tylko klęskę w pakiecie z papierami, które tak chętnie podpisał. Minął miesiąc od momentu, w którym moi rodzice podpisali przekazanie firmy na Kamila. Miesiąc od ich decyzji, że to on jest przyszłością, że ja już jestem tylko wspomnieniem, porażką, niepotrzebnym balastem i choć przez te dni nie odezwali się do mnie ani słowem, choć nie próbowałem ich szukać, bo nie miałem już w sobie nawet chęci, żeby walczyć o coś, co umarło, to pewnego popołudnia zadzwonił telefon i na ekranie pojawiło się imię matki, co mnie zaskoczyło na tyle, że przez chwilę po prostu patrzyłem, nie wiedząc, czy odebrać, bo nie chciałem znów słyszeć jej głosu wypowiadającego chłodne słowa. Nie chciałem znów czuć tego bólu, który we mnie zostawili, ale coś mnie tknęło i nacisnąłem zieloną słuchawkę. Usłyszałem jej cichy, niemal szeptany głos. Michał, musisz przyjechać, to pilne. Nic więcej. Żadnych wyjaśnień, żadnych tłumaczeń. Tylko napięcie w jej tonie, coś, co wcześniej zawsze próbowała ukryć za fasadą opanowania, a teraz po prostu się rozlewało. Więc nie wiedząc po co, założyłem czystą koszulę, ogoliłem się pierwszy raz od tygodni, przeczesałem włosy, spojrzałem na siebie w lustrze i przez chwilę nie poznałem odbicia. Bo ten człowiek nie był już tym samym Michałem, który jeszcze rok temu miał wszystko. Miłość, firmę, rodzinę, tylko kimś, kto przetrwał spalenie mostów i teraz chodził po zgliszczach. Ruszyłem samochodem w kierunku domu rodziców. Tego samego, który znałem tak dobrze, a który teraz budził we mnie tylko niechęć i gniew.
I kiedy otworzyli drzwi, zobaczyłem obraz, który był jednocześnie śmieszny i tragiczny. Kamil siedział przy stole blady jak ściana, trzymając się za głowę, przed nim stos papierów, faktury, wezwania do zapłaty, monity z banku, a matka i ojciec stali z boku, z rękami założonymi, jakby czekali na cud, a nie na mnie. Spojrzałem na nich bez słowa, a Kamil od razu podniósł wzrok i niemal krzyknął: To twoja wina, Michał. Wiedziałeś, że firma tonie, a nic nie powiedziałeś. A ja stałem w drzwiach, jak wbity w podłogę i słuchałem, jak rodzice dołączają się do chóru oskarżeń. Jak ojciec mówi, że jestem nieodpowiedzialny, że to przeze mnie wszystko się sypie, że postawiłem ich syna w beznadziejnej sytuacji, jakby zapomnieli, że to oni odebrali mi firmę, że to oni uznali, że nie nadaje się już do niczego, jakby nagle to wszystko nie miało znaczenia, bo teraz trzeba było znaleźć winnego. I wtedy nie wytrzymałem, zacząłem się śmiać. Takim gorzkim, pustym śmiechem, który nie miał nic wspólnego z radością, a tylko z rozpaczą zmieszaną z absurdem. I kiedy wreszcie przestałem, spojrzałem im wszystkim w oczy i powiedziałem: a czego się spodziewaliście? Ostrzegałem was, chciałem to ratować, ale wy woleliście dać wszystko komuś, kto nie ma pojęcia, jak to działa, komuś, kto żyje na pokaz, kto potrafi się tylko chwalić, ale nie dźwigać odpowiedzialności. I wtedy ojciec próbował mnie uciszyć, ale nie pozwoliłem. Mówiłem dalej, coraz spokojniej, coraz pewniej, bo po raz pierwszy od miesięcy czułem, że odzyskuję głos, że nie jestem już tym potulnym synem, który zgadzał się na każde upokorzenie, tylko człowiekiem, który przeżył piekło i wyszedł z niego nie jako ofiara, tylko jako ktoś, kto nauczył się, że czasem trzeba pozwolić ludziom utonąć w błocie, które sami rozsmarowali. Kamil zaczął krzyczeć, wymachiwać rękami, mówić, że to nie fair, że to on teraz jest w ruinie, że stracił wszystko – mieszkanie, samochód, reputację, że nie ma nic, a ja powinienem mu pomóc, bo to nasza firma. Wtedy podszedłem bliżej, stanąłem tuż przy nim i powiedziałem cicho, wyraźnie: nie, to była moja firma, a wyście mi ją zabrali. I teraz radźcie sobie sami. I zanim zdążyli cokolwiek odpowiedzieć, odwróciłem się i wyszedłem, z zamiarem nigdy więcej tam nie wracać. A przez kolejne tygodnie słyszałem tylko urywki historii. Od znajomych, od przypadkowo spotkanych ludzi, że długi się spiętrzyły, że firma ogłosiła upadłość, że Kamil w końcu się poddał i wyjechał za granicę, zostawiając po sobie tylko długi i wstyd, że rodzice próbują jakoś to wszystko posprzątać. Ale nikt już im nie ufa, że zostali sami, bez niczego. I choć przez moment poczułem ulgę, to zaraz potem przyszła pustka. Nie triumf, nie radość, tylko pustka.
Jakby wszystko już się zakończyło. Jakby ta historia dotarła do końca, a ja wreszcie mogłem się uwolnić. Bo nie chodziło o to, żeby im się źle wiodło. Chodziło o to, żebym ja wreszcie mógł zacząć żyć własnym życiem. Bez ich głosu w głowie, bez ich sądów i bez ich kontroli. I od tego dnia zaczęło się coś nowego. Niespektakularnego, niepełnego fajerwerków, ale spokojnego, prawdziwego. Moje życie, moje decyzje, moje błędy i moje zwycięstwa. Bez Natalii, bez Kamila, bez Krystyny i Romana. Tylko ja, kawa o poranku, notes z planami i oddech, który wreszcie przestał być ciężarem.